Witajcie na kanale Inwestujemy w siebie po nieco dłuższej przerwie. Natomiast dzisiaj opowiem Wam o postaci, która jest na pewno wyjątkowa, natomiast jak się to zdarza z wyjątkowymi postaciami, zeszła na złą drogę. Opowiem Wam o najstraszniejszym faraonie naszych czasów, a więc o Bernardzie Madoffie i jego piramidzie finansowej. Natomiast, żeby zacząć samą historię, przedstawię Wam nieco postać Bernarda Madoffa. Bernard Madoff urodził się w Nowym Jorku 29 kwietnia 1938 roku. Natomiast to, co wyjątkowe jest w nim, to to, że na jego geny składała się mieszanka wielu europejskich narodowości, w tym też również i Polski, gdyż jego dziadkowie pochodzili z Polski. Natomiast człowiek ten całe życie mieszkał w Stanach Zjednoczonych, tam też rozpoczynał swoją karierę w świecie finansów, a już w 1960 roku utworzył swój pierwszy fundusz inwestycyjny, który zajmował się obrotem akcji groszowych, a więc takich akcji, których wartość nie przekracza pełnych dolarów. Natomiast jeśli chodzi o jego postać, cały czas rozwijał się w kwestii finansów oraz prowadził własne przedsiębiorstwo, co też spowodowało, że uwiarygodnił się w oczach wielu inwestorów i zyskał też ich zaufanie. Zaufanie to spowodowało, że wraz z czasem obracał on coraz większymi środkami i pozwoliło mu to również na stanie się jedną z nie tyle może ikon, natomiast jedną z postaci, z którymi każdy się liczył w świecie finansów, szczególnie w kontekście Wall Street. Człowiek ten natomiast nie do końca był etyczny, natomiast ze względu na różne uwarunkowania, które występowały w czasie jego aktywności zawodowej, podjął decyzję o stworzeniu piramidy finansowej. Wraz z czasem piramida ta rozrastała się do niewyobrażalnych rozmiarów. Interesujące jest to też, że naprawdę wiele znanych postaci zdecydowało się zainwestować swoje środki przy pomocy Bernarda Madoffa. Były to również znane banki, a może nie będę tutaj dla dobra sprawy wymieniał nazw tych banków, natomiast jeśli ktoś byłby zainteresowany, można sprawdzić, jakie to były rzeczywiście banki. Jeśli chodzi już o samą postać Madoffa, a właściwie o jego piramidę, która dzisiaj nosi nazwę Piramida Madoffa, ten proceder rozpoczął się w latach 90. XX wieku. Piramida funkcjonowała w sposób, że środki wypłacane pierwszym inwestorom pochodziły z wpłat kolejnych inwestorów i tak zamykało się kółko. Żeby otrzymać pieniądze z takiej piramidy finansowej, musi się znaleźć kolejna osoba, która zdecyduje się zaufać podmiotowi prowadzącemu taką piramidę i powierzyć swoje pieniądze. Proceder ten trwa dopóty jest zaufanie do, w tym przypadku, funduszu. Natomiast kiedy zaufanie się kończy, przestają znajdować się nowi inwestorzy, nie ma też środków na wypłatę i cała piramida może runąć. Natomiast co jest najciekawsze w przypadku Bernarda Madoffa, jest to fakt, że piramida jego działała przez prawie 30 lat, co jest niewyobrażalnym czasem, jeśli chodzi o piramidę finansową. Jest to również Nietypowe, że działo się to na najbardziej rozwiniętym rynku finansowym na świecie, a więc w Stanach Zjednoczonych. Natomiast wszystko kiedyś się kończy i tak w tym przypadku kończyła się piękna historia, oczywiście piękna tylko dla Bernarda Madoffa, historia jego wzlotów i upadków, kolejnych zysków i w 2009 roku został zatrzymany przez amerykańskie służby i trafił do więzienia. Szybko okazało się, że w przypadku jego piramidy finansowej poszkodowanych może być nawet 13,5 tysiąca zarówno inwestorów indywidualnych, jak i szeroko znanych organizacji. Natomiast to, co najciekawsze, jest to, jakie straty zostały oszacowane na podstawie wszystkich wpłat, które zostały dokonane do funduszu Bernarda Madoffa. Było to aż 65 miliardów dolarów. Jest to niewyobrażalna kwota. Wraz z czasem ta kwota ulegała pewnym doszacowaniom i zmniejszała się, natomiast pomimo wszystko jest to naprawdę wysoka kwota. Bernard Madoff oczywiście odpowiedział za swoje przewinienia i w 2009 roku, a więc bardzo szybko po wykryciu, został osądzony i skazany. Jego kara wynosiła 150 lat więzienia. Teoretycznie mógłby się ubiegać o zwolnienie z więzienia, natomiast żeby zostać zwolnionym, trzeba odbyć 85% kary i cechować się bardzo dobrym sprawowaniem, co też pokazuje, że jego kara była karą dożywotniego pozbawienia wolności. Bernard Madoff, co ciekawe, człowiek ten miał na tyle wyraźną osobowość, że również i w więzieniu w taki sposób kreował swój wizerunek, że zyskał szacunek współosadzonych. Natomiast historia tego człowieka kończy się właśnie w ostatnich dniach, a dokładnie 14 kwietnia Bernard Madoff zmarł w więzieniu. Nieoficjalnie mówi się, że zmarł z przyczyn naturalnych, a problemem, który spowodował zgon tego wielkiego oszusta, oczywiście w negatywnym słowa tego znaczeniu wielki. Ostatnie dni tego oszusta odbywały się w szpitalnym więzieniu, natomiast również i w przypadku Bernarda Madoffa są informacje, które czynią z niego jeszcze bardziej tragiczną postać. Tragizmu dodaje to, że ostateczna informacja, która go pogrążyła, pochodziła od jego synów. Natomiast jest też i takie światełko w tym bardzo przykrym tunelu, a mianowicie działalność charytatywna, którą prowadził Bernard Madoff. Szacuje się, że przez całe swoje życie na działania związane z pomocą potrzebującym i również innym jednostkom działających w sferze non-profit wydał około 50 milionów dolarów. Natomiast musimy pamiętać, te pieniądze pochodziły z krzywdy innych, więc to nie jest też do końca pozytywnym zjawiskiem. Na sam koniec powiem tylko, jeśli ktoś byłby zainteresowany zobaczeniem trochę więcej o tym, jak to wyglądało i o samej tragicznej postaci Bernarda Madoffa, mogę Was odesłać do filmu, który został wyprodukowany w 2017 roku oraz nosi tytuł Arcyoszust. W oficjalnej wersji nazywa się The Wizard of Lies i główną rolę, a więc rolę Bernarda Madoffa, zagrał znany i ceniony aktor, a mianowicie Robert De Niro. I jeśli chodzi o ten materiał, to wszystko. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i pamiętajcie, że rynek, szczególnie rynek finansowy, jest bardzo niebezpieczny, także tutaj musimy szczególnie uważać i jak najwięcej zdobywać wiedzy i mieć ograniczone zaufanie do każdego. Na sam koniec oczywiście nie zachęcam nikogo do inwestowania, zachęcam wyłącznie do poszerzania swojej wiedzy oraz do zdobywania kolejnych informacji, które pomogą Wam stawać się coraz bieglejszymi w wielu tematach. Dziękuję Wam za uwagę i widzimy się już wkrótce.